Witam Was, moi drodzy, i witam w rekolekcjach Prostota życia duchowego. Zacznę może od krótkiego komentarza na temat bajki, którą Wam podesłaliśmy na dobry początek. Ta bajka niesie ze sobą w zasadzie jedno przesłanie, jedną prostą treść, informację. Pana Boga mogę doświadczyć cały czas tak samo, tam gdzie jestem, bo On daje siebie poznać i spotkać w bardzo prosty sposób. Jeżeli znajdę dla Niego czas i jeśli mam pragnienie spotkania Boga, to cała reszta jest już niepotrzebna i jest tylko dodatkiem, bo to, co najważniejsze, już się stało. I rzeczywiście w naszym spotykaniu i doświadczaniu Pana Boga potrzebujemy przeznaczyć Mu czas. Czasami sobie upiększamy ten moment spotkania z Bogiem, idąc w miejsce uduchowione, czy jadąc nawet, szukając jakiejś takiej formy, która by była dla nas atrakcyjna. Ale no właśnie, najważniejsze już się dzieje. Ja przeznaczam dla Pana Boga mój czas i mam pragnienie spotkania Go. Nie szukajmy żadnych ozdób, ani, nie wiem, wykwintności w tym, żeby Go doświadczyć. On przychodzi w sposób prosty i my potrzebujemy takiego przychodzenia, bo nasza codzienność właśnie najczęściej bywa taka niepozorna, żeby nie powiedzieć szara i, i zwyczajna. I wtedy chcemy mieć poczucie Jego obecności. Dlatego jeżeli z tego spotkania z Bogiem, z tego waszego doświadczenia, kiedy dajecie Mu czas, macie pragnienie spotkania, zrodzi się wasza metoda doświad- doświadczenia Go i, yy, i będziecie w taki właśnie określony sposób dla siebie chcieli się modlić, bardzo dobrze. Ale to, co będziemy tutaj proponować, nie ma prowadzić was do jakiejś bardzo konkretnej formy. Są przeróżne metody modlitwy, bo nie na tym opiera się doświadczenie Boga. To nie jest najważniejsze, by, by Boga spotkać w życiu. Najważniejsze jest to, czy ja tego chcę. I stąd ta nasza nazwa prostota życia duchowego, bo Bóg musi być prosty, jeżeli ma się objawić każdemu. Jeżeli każdy ma taką samą szansę, by go doświadczyć w swoim życiu, więc nie zależy to od... My, jezuici, mamy kilka takich form modlitwy, którymi się chwalimy, <laughs> ale to nie zależy od tego, czy je poznacie, czy też nie. Pan Bóg jest ponad i poza każdą formą i każdym sposobem.
spotykania Go, a przychodzi do serca szczerego, prawdziwego, takiego, który chce w sposób autentyczny doświadczyć Jego obecności. Mamy ambicje, by każdy z Was odkrył, że jest świadkiem Jezusa. Świadkiem to znaczy w sposób namacalny, ale duchowy, spotkał Go w swoim życiu. Świadek to jest ktoś, kto, kto coś widział, coś słyszał, może poświadczyć, że z daną osobą się spotkał, rozmawiał. To jest świadek, tak? Świadek zdarzenia, świadek jakiejś sytuacji, świadek spotkania. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa mm, świadkiem nazywano każdego, który fizycznie był przy Jezusie, który go widział, który może poświadczyć, że Syn Boga chodził po ziemi. Jednak z czasem w sposób naturalny tych świadków tak rozumianych ubywało. My dzisiaj też Was zapraszamy do tego, byście zostali świadkami Jezusa w Waszym osobistym doświadczeniu spotkania Go w sercu. Jest to możliwe, wierzymy, podamy Wam bardzo też prostą drogę do tego, by, by tak się stało i zapraszamy w tę podróż z nami. Na to pierwsze nasze spotkanie chciałbym zaproponować fragment z Ewangelii. Niech to będzie punkt wyjścia do dalszych rozważań. Ten fragment będzie z Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, wersety od piątego do ósmego. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wybrałem ten fragment dlatego, że pokazuje w taki prosty sposób, jak mamy patrzeć na nasz kontakt, na naszą, nasze spotkanie z Bogiem. Pierwsze to wejdź do Twej izdebki. Jeżeli chcesz spotkać Boga, to spotkaj Go najpierw w sobie. Spotkaj Go w swoim sercu. Pozwól, żeby Twoje życie Cię dogoniło. Żeby dogoniły Cię wszystkie Twoje emocje i uczucia, które przeżywasz.
Jeżeli Go doświadczysz w sobie, to będziesz Go widział już wszędzie. Spotkasz Pana Boga w każdej osobie i w każdym doświadczeniu, które przyjdzie na ciebie. Tylko to, co przeżyte, tylko to, co we mnie tak duchowo, emocjonalnie zostanie przetrawione, to zostanie przyjęte, to będzie przyjęte. To będzie częścią mojego serca, mojego życia. Na co dzień, myślę, jest w nas dużo yy, albo sporo, jeżeli nie dużo, to sporo takiej niezgody na to, że pewne uczucia, emocje przychodzą. Toczymy ze sobą i w sobie walkę z tym. Nie da się uciec przed sobą, tak? Nie da się schować. Można próbować zagłuszać siebie, można robić różne, różne rzeczy, które będą odwracały naszą uwagę, ale koniec końców, jeśli mamy być szczęśliwi, jeżeli rzeczywiście to, co nasze życie ma być życiem w pełni, w pełni radości, tak, do jakiej też Bóg nas zaprasza, no to, to ta pełnia rozlewa się z naszego serca, to tam jest jej źródło. Można powiedzieć, że moja modlitwa i mój kontakt z Bogiem i z samym sobą jest nauką zgody. Zgody na, na moją niezgodę na wiele spraw, na to, że wielu rzeczy nie rozumiem, na to, że nie daję sobie przyzwolenia, by coś czuć, by coś przeżywać. To jest zgoda na uczenie się zgody na, na moją przeszłość, której nie mogę zmienić. Na to, że są w moim życiu rzeczy, które mnie cieszą, ale też są rzeczy, które niosą z sobą ból i cierpienie. Moi drodzy, ta zgoda to nie pogrążenie się w takim marazmie, że już tak musi być. To jest łączenie tych rozdartych fragmentów mojego serca, rozdartych przez niezgodę na to, że jest tak, jak jest, po to, by móc poczuć, że moje serce żyje we mnie i żyje właśnie całe, że to jest prawda o mnie i, i o moim sercu. Więc yy, jeżeli zaczynasz się modlić, jeżeli chcesz się modlić, to zacznij tę modlitwę od spotkania ze swoim sercem, od dopuszczenia do swojego serca wszystkiego tego, co, co może jest nawet trudne w nazwie, w nazwaniu tego, tak? Zacznij od dopuszczenia do swojego serca wszystkich tych rzeczy, które być może trudno jest nawet nazwać. Ale Bogu nie chodzi o to, żebyśmy potrafili nazywać to, co przeżywamy, żebyśmy w sposób piękny, elokwentny się przed Nim wysławiali wobec Niego i, i opowiadali o tym, jak, jakie to rzeczy przeżywamy w sobie. Nie. Będziemy wysłuchani nie przez wzgląd na nasze wielomóstwo, ale przez bycie prawdziwymi przed Nim. Na to Pan Bóg zwraca uwagę i, i, i widzi rzeczywiście to, co jest w ukryciu i co jest poza słowami. Więc nie musisz nazywać rzeczywistości duchowej, emocjonalnej. Masz tylko się na to zgodzić, że tak, przeżywam to w sobie, nawet jeśli nie umiem tego do końca określić, to staję z tym doświadczeniem przed Bogiem i daję sobie przyzwolenie, daję zgodę na to, by się to we mnie działo, bym przeżył to do końca. Tak technicznie powiem, że moi drodzy, przeznaczcie na, na to piętnaście minut w ciągu dnia. Znajdźcie przynajmniej te piętnaście minut i nie bójcie się tracić czas. Nie bójcie się, że jeżeli ja tym, co nazywam modlitwą, nie wykonuję żadnej konkretnej aktywności przed Panem Bogiem, a jedynie poświęcam mój czas i mam intencję, bo mam pragnienie spotkania, siadam przed Nim, to, że to jest niewiele warte. Mamy w sobie wpojoną taką potrzebę pracy dla Pana Boga i robienia czegoś na modlitwie, ale pozwólmy, żeby to Pan Bóg na tej modlitwie coś robił dla nas. Ta cisza, ta samotność jest miejscem działania Pana Boga, jest miejscem, by Go usłyszeć, by usłyszeć siebie. Zobaczmy, że Bóg objawia się w wielkiej prostocie i pozwólmy też sobie w sercu na taką prostotę, na spontaniczność, na, na szczerość przed Nim, a poprowadzi nas to do, do prawdziwego doświadczenia Jego obecności w nas i też poczucia, że, że to ja przeżywam moje życie, a, a nie, że życie przeżywa mnie. Życzę Wam powodzenia, pamiętam w modlitwie.